Ty już masz kartę rowerową, zdałeś egzamin.
Tak, już zdałem.
To dlaczego do tego egzaminu przystąpiłeś?
Bo chciałem już legalnie jeździć po ulicach.
Egzamin holenderski w szkole podstawowej 95 we Wrocławiu odbywa się pierwszy raz.
Zależy nam na tym, aby uczniowie wrocławskich szkół potrafili się poruszać na rowerze w przestrzeni publicznej, a egzamin w stylu holenderskim daje takie możliwości, ponieważ dzieciaki wyjeżdżają w strefę uspokojonego ruchu i tam uczą się wszelkich manewrów.
Zaczynamy zawsze od teorii, żeby były przygotowane do tego teoretycznie, ale teoria to za mało. Musi być teoria połączona z praktyką. To jest jak na prawo jazdy. Mamy egzamin na placu i mamy egzamin na mieście. I dopiero ten egzamin na mieście tak naprawdę mówi, czy ta osoba jest przygotowana.
Teraz już wszystko wiem, jak już skręcać, jak pokazać, że chcę skręcać. No i teraz już wiem, jak jeździć.
Zachęcamy szkoły przez organizację konkursu na najbardziej mobilnie aktywną szkołę we Wrocławiu i egzamin w stylu holenderskim jest jednym z elementów, które są punktowane w ramach tego konkursu.